Dzień dobry, witam wszystkich. Jest dzisiaj niedziela, 20 listopada. Jesteśmy po pierwszym tygodniu pracy we Francji jako kiné w Valence d'Abijois na południu Francji. Wreszcie znaleźliśmy troszkę czasu, aby nagrać krótki filmik i podzielić się kilkoma informacjami z Wami. Dzisiaj chciałem opowiedzieć o tym, jak doszło do tego, że zdecydowaliśmy się na założenie kanału na YouTubie. A mianowicie moi przyjaciele, jak i Izy, rodzina, jak i pacjenci prosili nas o informacje o tym, jak nam się żyje po przyjeździe do Francji i co u nas słychać. Z tego tytułu, że tych osób było bardzo wiele, więc trzeba byłoby do każdej z tych osób bezpośrednio napisać jakąś wiadomość albo trzeba było telefonować, zajmowało to bardzo dużo czasu, a nie ukrywam, mieliśmy wtedy bardzo, bardzo dużo pracy związanej ze zdaniem egzaminu w Komisji Fizjoterapeutycznej we Francji. Więc zdecydowaliśmy się, że nagramy krótki filmik i tam opowiemy, co się u nas dzieje. A jak już nagraliśmy ten filmik, to wpadłem na pomysł, że czemu by nie założyć kanału na YouTubie i tego nie uwiecznić. Po pierwszym filmiku dostaliśmy bardzo dużo pytań i ku mojemu zaskoczeniu nie tylko od rodziny i przyjaciół, ale również od fizjoterapeutów i osteopatów, z którymi nie miałem kontaktu przez kilka lat czasami. I dostaliśmy pytania, jak się tutaj nam żyje, jakie są koszty, jakie są procedury rozpoczęcia pracy we Francji. I tych pytań jest kilka. Dlatego postanowiliśmy, że na te wszystkie pytania odpowiemy i zrobimy serię krótkich filmików o różnej tematyce. Na pewno jednym tematem będzie to, w jaki sposób przygotowywaliśmy się do wyjazdu do Francji, jaki mieliśmy kurs zapewniony przez firmę pośredniczącą nam w przyjściu do pracy tutaj we Francji, jakie dokumenty należy przygotować, ile czasu trwa przygotowanie tych dokumentów, jak wygląda nostryfikacja dyplomu, jaki jest czas wyjazdu do Francji od czasu nostryfikowania dyplomu, jak wygląda rozmowa kwalifikacyjna z francuskim pracodawcą i tak dalej, i tak dalej. Na pewno będzie jeden filmik dotyczący tego, w jaki sposób wyglądała aklimatyzacja Anastazji w żłobku. To jest filmik będzie skierowany dla rodziców, którzy mają małe dzieci, ewentualnie chcieliby tutaj przyjechać do pracy do Francji. Opowiemy tutaj, jak wygląda pierwsza rozmowa z dyrektorem żłobka, jakie są koszty za ten żłobek i wszystkie rzeczy związane tutaj z tym pobytem dziecka w żłobku. Następny filmik będzie dotyczył kosztów, jakie ponosimy za wynajem mieszkania i kosztów, które są związane z jego użytkowaniem, czyli elektryczności, wody, media itd., itd. Kolejnym filmikiem będą koszty naszego życia codziennego. Także wrócimy z zakupów, wyłożymy je na stół i podsumujemy, ile płacimy za warzywa, owoce i za wszystkie inne produkty, takie jak proszek czy jakieś artykuły do sprzątania mieszkania. Zrobimy również filmik, który będzie opowiadał o tym, jak wyglądał nasz pierwszy dzień pracy, czyli procedury, które musimy tam wykonywać od jego wyjścia aż do wyjścia. Co stało się w pierwszym tygodniu, jak podchodziła do nas ekipa fizjoterapeutów, z którymi lekarzy, z którymi współpracujemy w ośrodku. Na pewno zrobimy również filmik o tym, w jaki sposób wyglądał sam egzamin w komisji fizjoterapeutycznej, zarówno ten pierwszy, który niestety nie udało nam się zdać, jak i ten drugi, który już ukończyliśmy pozytywnie. Także wszystkiego dobrego, pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia w kolejnych filmikach.